Cześć moi drodzy kochani. Słuchajcie, dzisiaj dwie rzeczy. Jedna to jest to, że wyjechał daleko poza granicę mojego państwa, czyli poza granicę Śląska, a dokładnie jest w Kujawsko-Pomorskim w Żninie. I zaczynam od stacji kolejki wąskotorowej w Żninie. Proszę bardzo, prawie jak w Rudach, tylko nie tak ładnie. U nas w Rudach tego jest więcej. Tu jest trochę mniej. I dziwne, nie? Pojechał tak daleko, żeby se pojeździć na kole aż do Żnina, aż na Kujawy. A druga rzecz to jest to, że dużo ludzi w moim wieku przesiada się ze zwykłych rowerów na elektryki, co i ja uczynił, a w tej chwili ja się przesadził na rower. O, tydył, proszę, gravel. Gravel, którym jeżdża dzięki firmie Super Koło, wypożyczalni i sklepowi Super Koło. A jest to gravel niezwykły, który też można wypożyczyć, można kupić. A jest to gravel niezwykły. Ci, co się znają na kolarstwie, to wiedzą, co to jest. To był mistrz świata, bardzo dobry, znany kolarz. Teraz jest taka firma, która produkuje rowery. I powiem wam taką ciekawostkę z tymi rowerami jest tak, że taki rower możecie se sami zaprojektować. Możecie wejść na ich stronę, zaprojektować se czcionka tego, znaczy będzie zawsze Eddie Marks. Możecie se zaprojektować kolor e, ramy, w ogóle rama, cały rower praktycznie można se skomponować sam, samemu. I o ten rower dostał, tak jak rzekł powiedział, od Superkoła, za co im bardzo, bardzo dziękuję, bo mam okazję go przetestować. Zrobił że już na nim dwadzieścia kilometrów, dopiero dwadzieścia kilometrów. Rower Onkel Nówka. Pojechał rzech na Kujawy do Żnina i będę robił taką pętla sześćdziesiąt kilometrów. Pewnie mi się uda, zajada do Biskupina. Tu jest, proszę, cała mapa, pojada ze Żnina. Tu wzdłuż duże jezioro Żnińskie. Potem pojada w kierunku Barcina i potem pojada tu kąś jest Biskupin. Biskupińskie coś, to to jest tu kąś Biskupin, to jest ten stary gród Biskupina. Także tam chcę dojechać i nazwę przyjechać do Żnina. Około sześćdziesiąt kilometrów. Póki co Droga bardzo ruchliwa, ale mam nadzieję, że jadąc szlakiem zjada kańś indziej. Rower, który jest przygotowany i na teren, na szutry, no jak gravel. Jeszcze w życiu na gravelu nie jeździł. Pierwszy raz jada na gravelu, on nie wygląda tak jak normalny gravel, bo są inne pedały, są zwykłe. Tu wisi właśnie mój sprzęt, którego zawsze mam, telefony, wszystkich te uchwyty. No miałem trochę problem z zapakowaniem tego wszystkiego, ale w końcu mi się udało. No i siodełko. Siodełko też, że se kozał, prosił, że o inne, bo tu było inne siodełko, bardziej plastikowe, nie na moja dupa, także jadymy dalej i będziemy widzieć, co tam się po drodze tutaj wydarzy. Pogoda nie za ciekawo, a tu po tej stronie już jest jezioro, to jest wielkie jezioro Żnińskie. No to je nad jeziorem, widzieliście, jak ich podjeżdżał. Myślę, że poloca trochę dronem, ale niestety zakazana strefa, nie, trzeba jakieś specjalne zezwolenia do jutra, do godzin popołudniowych strefa zakazu lotów, bo trzeba zezwolenie, a niż ja to zezwolenie by załatwił, to pewnie mnie już tu nie będzie. Może tego nie widać jeszcze dokładnie, ale to są te pola winogron. To jest plantacja winorośli. Także w Polsce coraz częściej, nie no u nas na Śląsku, ale tu w tych regionach, regiony jeleniogórskie, to w ogóle jest e, początki polskiego winnictwa. A tu też widać, ciekawe, czy te przymrozki nie zaszkodziły tym winom, bo one już tu są zakwitnięte, liście opuściły. No może nie będzie, te przymrozki może tak na nich nie działają. Rower fantastycznie się spisuje na takich szutrach utwardzonych drogach. Już teraz wiem, do czego on służy. Nie ukrywam, że chcę też specjalnie taką trasę wybrał, żeby był i asfalt, i, i takie utwardzone szutry. A powiem jeszcze, że dobrze, że tego nie czuć na filmie, ale smród. Jeden wielki gnój. <laughs> No ale cóż, chcemy ekologiczną żywność, to musimy tym gnojem nawozić.
Dwór w Młodocinie. Obecnie w rękach prywatnych, bardzo fajny dworek po drodze. Na razie się wiele nie dzieje. Okolice typowo rolnicze i płaski. Dlatego na takim pięknym gravelu jedna uciecha jechać. Młodocin. Drogi leśne i polne. I po takich drogach autobus miejski. Proszę. Dzień dobry. Rondo. Rondo, gmina Żnin.
Teraz skręć ostro w lewo, następnie będziesz na wybranym.
Kręca. Da się tu przejechać?
Za pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
Budowy, budowy, budowy.
Teraz skręć w prawo.
Wow. Tu się tu robi.
Za czterysta pięćdziesiąt metrów skręć w prawo, następnie skręć lekko w prawo.
Dronem się niestety nie da wylecieć, bo jest strefa lotniskowa jakoś, ale pokażę wam tyle, ile idzie. Okolice piękne. Nie wiem, co tu będzie, jakiś mostek chyba robią, a to tu chyba jest jakiś kanał. Woda se przepływa z jednego jeziora do drugiego. By trzeba było obejrzeć, co to jest na mapie. To tu jest szlak ziemi pałuckiej. Pięknie to jest. Fajnie się już zazieleniło. Teraz żech wjechał na czerwony szlak rowerowy Pałuckie krajobrazy.
Za pięćdziesiąt metrów trzymaj się prawej strony. Teraz trzymaj się prawej strony. Za trzysta metrów skręć lekko w prawo.
Piękne klimaty. Coś, co ja uwielbiam. Te lasy, te, ta cisza, ten spokój. No to jednak nie ma Śląska. Bo na Śląsku jak się nawet do lasu wlezie, to nie ma ciszy. A tu styknie, że się z drogi wojewódzkiej zjedzie kawałek i zaraz cisza, spokój. No ale my za to mamy dużo innych fajnych rzeczy. Cisza, spokój, jo, mój rower, las i jezioro sto metrów dali, którego pewnie wy nie widzicie i żałujcie. Kujawy też są piękne.
Tu jest źródełko świętego Huberta. A legenda głosi, że tutejsi mieszkańcy kiedyś uwielbiali polować, jako że tych lasów tu jest dużo, to oni bardzo lubili polować i organizowali też taki jakby zawody, konkurencja może między sobą, kto najwięcej upoluje. I był jeden taki, który za wszelką cenę, nie pamiętam imienia, ale za wszelką cenę chciał wygrać tę nagrodę, czyli zostać królem myśliwych. I on non-stop chodził na te polowania, non-stop zabijał, uwielbiał te zwierzęta zabijać. I jego matka mu powiedziała, żeby sobie dał spokój, żeby po prostu już do, dał tym zwierzętom spokój i nie polował. Ale nic go nie przekonywało, więc mama w niedzielę dała mszana za niego. W kościele była msza, on poszł na polowanie. Jak zaczął polować tu niedaleko, to jakoś dziwno cisza nastała i na łąka wylazł taki jeleń, olbrzymi, piękny jeleń, ale koło niego stał Lucyfer, diabeł. I w pierwszej chwili się chciał wycofać, ale potem strzelał do tego jelenia i ten jeleń go zaatakował i okropnie go poranił. I już prawie, że był wykrwawiony, czołgał się w kierunku tu jeziora, bo chciał się obmyć w tym jeziorze, te rany chciał jakoś obmyć, ale już nie dawał siły i tu dwadzieścia metrów od tego jeziora w tej ziemi zaczął grzebać i wytrysnęło źródło. W tym źródle się obmył, jak się obmył, to usłyszał dzwony. To akurat była msza w jego intencji i on po prostu tą wodą, jak się obmył, poczuł się lepiej i poszedł do domu. I od tego czasu był największym przyjacielem zwierząt. Chronił je, doglądał, pożywiał. Taka to była legenda związana z tym źródłem, a źródło się nazywa źródło świętego Huberta, a Hubert święty to jest patron myśliwych. Dość dużo tej wody tu wy-, wypływa z tego źródełka.
A dojechał, że tu tak jak godą, na przepięknym gravelu. Ja nie wiem, czy są lepsze, bo ja się na tym nie znam. Ale jeszcze raz, panie Przemku, dzięki za takiego pięknego gravelka. Ale się nim fajnie jedzie. Jak przyjemnie. Super koło, jesteście wielcy. Ale pachnie bzym. Rośnie na dziko w lesie.
Za dwieście metrów skręć w prawo i jedź trasie rowerowej Pałuckie Krajobrazy i trasie rowerowej Szlak Pałuckich Jezior.
Także jak rychtyk na wsi. Jak to za, zawonio gównami, a tak to zawonio bzym. Obszar Natura dwa tysiące, Ostoja Barcińsko-Gąsowska. Takimi, takimi drogami se dzisiaj jeżdżymy. E? I tu troszkę się zakopuje. Oponki za cieniutki i pierwszy raz nieujeżdżone, ale widzę, że się już ten piesek skończył. Tak, chwała Bogu.
Skręć w prawo.
Niebieski szlak rowerowy w kierunku Biskupina i Wenecji. Gród Piasta. Droga leśna udostępniona do ruchu. Jadymy do Grodu. Dwa i pół kilometra. Muszę wam powiedzieć, że już dawno nie jechał w tak przyjemnych i fajnych warunkach. Po lasach, cichutko, fajne drogi.
Gładki, trochę szutru, trochę asfaltu. Parę kilometrów było tylko taką ruchliwą drogą, a reszta raj na ziemi, raj dla rowerzystów. Na razie przepięknie, jeszcze do Biskupina zajadymy, potem do Wenecji. Pięknie i cały czas jeziora koło siebie. Polecam Kujawy. Gród Piastowski, Rzepicha, to jest hotel, pensjonat, ale w bardzo ładnym miejscu i dobrze zrobiony. Piast Kołodziej, proszę. Tutaj jakoś kapliczka. Kozy się pasą w swojej zagrodzie. Miejsce przepiękne na urlop, na wypoczynek. Ciekawe jak tam w środku, jak to jest wszystko zrobione. Zjada se tam na plaża i obejrza, jak to tam wygląda.
Teraz zawróć i wracaj na trasę. Teraz skręć w prawo, następnie będziesz na wybranym miejscu.
Chomiąża szyly coś.
Dotarłeś na wybrane miejsce.
Obejście, droga na kompletnym odludziu w lesie. Znak drogowy, rozwidleni. Dwa kierunki, jedno. <laughs> Normalnie można się uśmiać. No. Trochę ciężko się teraz jedzie, bo droga bardzo piaszczysta. Także jadymy leśną autostradą teraz. Żnin! Prosto. Cywilizacja.
Jest znowu ścieżka rowerowa. Zrobiono tak jak nasz żelazny szlak na Śląsku, ale po śladzie kolejki wąskotorowej, która tutaj w tych terenach była bardzo mocno kiedyś rozpowszechniona i była takim dość popularnym środkiem komunikacji.
Za dwieście metrów skręć w lewo, następnie dalej skręć w lewo. Za dwieście pięć.
Stacja Gąsawa, kierunek Żnin przez Biskupin, Wenecję, w tamta strona. Maj i czerwiec, soboty i niedzielę, lipiec i sierpień od poniedziałku do piątku, maj, czerwiec. No, także teraz na razie nie jeździ. A tu jest stacja końcowa kolejki wąskotorowej. Jak tu przyjedziecie, możecie se pojeździć cugiem, choć to nie ma cug. Tutaj pociąg, chyba że mają jakiś swój język. Biskupin, kolebka polskości. Aj, dojechałem do grodu, ale już tam dzisiaj się nie wejdzie, bo, bo jest godzina za późno już, do siedemnastej tylko. Tu jest ta kolej wąskotorowa, a tam się wchodzi do muzeum, do tego Biskupina. No ale niestety za późno. A chętnie bych obejrzał ta kolebka polskości. No to teraz do Wenecji. Tam na drugiej stronie, na drugim brzegu widać te grodzisko. Oczywiście na tej kamerce tego się nie da zauważyć, ale tam i statek stoi. No ale tak jak wszystko tutaj, dopiero od maja to wszystko działa. Także jak będziecie przyjeżdżać, to lepiej dopiero w maju i to od połowy, a najlepiej czerwiec, to wtedy to tu wszystko jest czynne. Proszę, jak niewiele trzeba, żeby się do Wenecji dostać. Właśnie wjeżdżam do Wenecji i zwiedzimy Wenecję. Stacja kolejowa Wenecja. Zamek, ruiny w zasadzie, Wenecja. Zamknięty oczywiście. Dopiero będzie w sezonie otwarty, tak se myślę. A za moimi plecami Muzeum Kolei Wąskotorowej oczywiście zamknięty, ponieważ jest otwarty dopiero od, do godziny tylko chyba siedemnastej, albo jeszcze inaczej. No, trochę mnie to tu drażni, że przyjdziesz normalnie i nie idzie niczego zwiedzić. Ale chyba bych i tak nie miał czasu. U nas w Rudach też jest takie muzeum kolejnictwa wąskotorowego. Tam w dole widać Żnin. A my są teraz na takim wzgórzu, których jest mało w tych okolicach. Proszę.
Nagrać pana?
Nie trzeba, to tu dość, dość szeroko.
Wszystkiego dobrego.
A. Dziękuję wzajemnie. Pani mnie chciała nagrać albo ze mną zagrać. Nie wiem. W każdym bądź razie pogoda się zrobiła ekstra, słoneczko wyszło. A jeżeli chodzi o dzisiejszą trasę, to wiem, że mało kto tam z Was będzie się wybierał, bo ci, co mnie oglądają, to głównie na Śląsku mieszkają, ale jakby się tu ktoś w tę stronę wybierał, polecam. Bardzo fajne okolice, bardzo fajne e, miejscówki, jeziora, lasy. No i nawet jak się jedzie po głównych drogach, to to nie są takie główne drogi jak u nas na Śląsku. Także polecam, jakby ktoś chciał, to link do mapy i do G P X-u zostawia w opisie, żeby było łatwiej. No i wjeżdżamy do Żnina. Zostało półtorej kilometra do apartamentów Żnin. Jak tu jest pięknie i cicho. To już jest port w Żninie. A podsumowując całą ta moja dzisiejsza wycieczka, bardzo udane, bardzo fajne. E, po lasach, po jeziorach, nad jeziorami, <laughs> nie po jeziorach, bo jeszcze Pąboczkiem nie ma, ale polecam, jak tu ktoś będzie w tych stronach kujawskich, w okolicach Żnina, Biskupina, to polecam pojeździć, bo jest naprawdę fajnie, cicho, spokojnie, nie wiem jak w sezonie, ale dzisiaj wyjątkowo spokojnie, aż za spokojnie, bo jedyne, czego im brakowało, to wleźć do jakiej budki albo zjeść coś, no nie bardzo, nie bardzo jest kaj. Także jak się wam podobało, to powiedzcie, napiszcie, jak się wam nie podobało, też napiszcie, dejcie jako łapa do góry albo na dół, cokolwiek, żebych wiedział, że to ktoś oglądał, bo co prawda to nie ma na Śląsku, ale Wyjechał żech na Kujawy, pojeździł żech i jada jutro do domu.
Za sto pięćdziesiąt metrów skręć w lewo.
No i ostatni epizod dzisiejszego dnia, czyli powrót do Żnina. Jestem na rynku w Żninie, bardzo ładnym zresztą, i stąd udam się na nocleg, a w dalszej części pójdę do bistro piwniczna, bo tu można zjeść i napić się piwa. Choć od jakiegoś czasu piwa nie pija, to dzisiaj przyszła mi niezmiernie dużo ochota. Bardzo ładnie tu jest, bardzo ładny dzień. Także kto dotrwał do końca, to mu dziękuję bardzo, bo mnie było przyjemnie tu pojeździć, a jeszcze przyjemniej mi będzie, jak komuś się to będzie podobać i będzie mógł kiedyś z takiego filmu skorzystać. Jeszcze raz do widzenia.